Do zdjęcia, chodź ta. A zobaczcie, jak baran prowadzi owce. Tam jest opozycja, to tam jest tu prawica, tam lewica, czy odwrotnie. Tamci się zbuntowali, nie idą niektórzy, ale się przełamują powoli i peleton, tylko wystarczy podejść do bramy. Ja pierdziu. Chodźcie, owieczki kochane, na rzeź. <laughs> Do zdjęcia wszyscy! Wszyscy do zdjęcia tutaj. Tu proszę. Do bramy. Do zdjęć. Bliżej, bliżej. Bli- bliżej. Troszeczkę bliżej jeszcze. Wszyscy do zdjęcia, dobrze. Teraz proszę u- uśmiech. Szeroki uśmiech. A tutaj słuchajcie, taka ciekawostka. E, samochód na rumuńskich blachach, a kierownica po prawej stronie. Kijanka. <laughs> Dobre. Dobre. No nic, idziemy na zakupki. Przyjechaliśmy. O Jezu. Zobaczcie. Tutaj są takie fajne. Przyjechałem zobaczyć, bo tak myślę, może moją Toyotkę bym zamienił w przyszłym roku na jakiegoś mesia. Tak sobie myślę. Bardzo fajny. trzynaście dziewięćset dziewięćdziesiąt. Tak na szybciora chciałem zobaczyć właśnie i podzielić się z wami. Przy okazji dwieście czterdzieści cztery miesięcznie trzeba zapłacić za taki samochodzik. To jest klasa A, chyba bodajże to jest malutki. E, a tutaj mamy trochę większy. Też, tak? Na, na, na twarz, tak. Już wkładam. Tutaj mamy e, mesia trochę większego. dwadzieścia dwa tysiące dziewięćset, nie, dwieście dziewięć, dwadzieścia dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt funtów. Też finance dostępny, czyli można sobie, e, można sobie płacić miesięcznie. No zobaczymy. Czarne mi się podobało jakby coś. Zobaczymy, jak to będzie. No ale chciałem wam zwrócić uwagę, to, oj, dzisiaj popadało. Ech, ale zwykle nie pada. Słuchajcie, chciałem zwrócić uwagę na to, że jak to można, nie wiem jak tam w Anglii dokładnie się mają ceny, ale zobaczcie tutaj w Irlandii Północnej sto osiemdziesiąt dziewięć depozyt, czyli z góry trzeba zapłacić za samochodzik sto osiemdziesiąt dziewięć i sto osiemdziesiąt dziewięć miesięcznie, gdzie tygodniowo powiedzmy zarabiasz dwieście pięćdziesiąt trzysta funtów. No to już powiedziałem tak naprawdę mało, no bo są ludzie, którzy więcej zarabiają, ale powiedzmy trzysta funtów to albo dwieście osiemdziesiąt czy tam dwieście siedemdziesiąt to każdy zarobi. I taką Corsą może sobie wziąć kurde na raty, o ile oczywiście dostanie finance, czyli dostanie raty.
Nie wiem, który to rok jest, ale wiem, wiecie, nie wiem. dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty. dwadzieścia? Naprawdę roczny samochód? No proszę bardzo. Ale dzisiaj ruch na, na, u tej na wsi u nas jest, zobaczcie. I takiego Vauxhallka można... Tak, bo musicie wiedzieć, że Opel w U K to jest Vauxhall. Kiedyś może wam powiem dlaczego. Taką Corsą można sobie jeździć, prawda? O, ładny samochodzik. Do pracy. I stać was na to. A w Polsce? Nie wiem. Nie wiem. No i tym optymistycznym akcentem się kończę. Skończę się i żegnam z wami, bo zimno. <laughs> Na razie.